Policyjna interwencja w jednym z przedszkoli. Pijani rodzice i babcia. Dwunasta edycja AlterFestu, która w mieście organizowana jest od dwa tysiące dwunastego roku, nie dojdzie do skutku. Policja podsumowuje długi weekend na ulicach. Marcin Janota, witam i zapraszam. To jest Minął tydzień w I T V M kropka P L, a takie są szczegóły informacji. Mysłowiccy policjanci interweniowali w jednym z przedszkoli, z którego nietrzeźwa matka chciała odebrać swoje dziecko.
Dyżurny z mysłowickiej jednostki odebrał zgłoszenie o matce, która jest najprawdopodobniej pod wpływem alkoholu i chce odebrać swoje dziecko z przedszkola. Policjanci potwierdzili, że kobieta jest pijana, miała w organizmie ponad trzy promile. W związku z tym, że nie mogła ona w tym stanie opiekować się swoim dzieckiem, na miejsce wezwała swoją matkę. Po krótkiej chwili w przedszkolu pojawiła się babcia dziecka, od której stróże prawa również wyczuli alkohol. Badanie alkomatem w jej przypadku dało wynik ponad pół promila. W międzyczasie na miejsce dotarł także ojciec dziecka, który również w tym dniu spożywał alkohol. Stróże prawa ponownie użyli alkomatu i okazało się, że mężczyzna miał w organizmie zero przecinek dwa promila alkoholu. Jak ustalili policjanci, para poza dzieckiem w przedszkolu ma jeszcze trójkę starszych dzieci, które powinny w tym czasie kończyć zajęcia w szkole. O zaistniałej sytuacji mundurowi powiadomili sąd rodzinny. Kolejne badanie na zawartość alkoholu w organizmie ojca dzieci wykazało, że już wytrzeźwiał, a po konsultacji z sądem rodzinnym dzieci pozostały pod jego opieką. O dalszym losie tej rodziny zadecyduje teraz sąd rodzinny.
Tegoroczna edycja AlterFestu, który w mieście organizowany jest od dwa tysiące dwunastego roku, nie dojdzie do skutku. A dlaczego? Sprawdzał to Bartosz Bednarczuk.
Awantura o festiwal muzyczny w Mysłowicach. Pomysłodawca AlterFestu w braku możliwości organizacji tegorocznej edycji widzi podtekst polityczny.
Nie będę tego komentował, ponieważ tego nie czytam. Dzisiaj nasza instytucja boryka się z dużo większymi problemami niż e, hejt internetowy.
Chodzi głównie o problemy finansowe będące następstwem braku budżetu, jakim zwykle jednostka ta dysponowała, co przełożyło się między innymi na decyzję o tym, by odwołać tegoroczną edycję AlterFestu. Sprawę zupełnie inaczej widzi pomysłodawca festiwalu i zarazem były pracownik Mysłowickiego Ośrodka Kultury Łukasz Prajer, który w oświadczeniu w portalu społecznościowym Facebook napisał między innymi: dwudziestego piątego kwietnia dyrektor Mysłowickiego Ośrodka Kultury poinformował mnie o tym, że nie ma zgody na AlterFest. Jasnej przyczyny nie poznałem. Nie było propozycji spróbujmy w innym formacie, zróbmy z mniejszym budżetem, wróćmy za rok. Zatem mogę przypuszczać, że przyczyną nie były finanse. Otrzymałem wyłącznie informację, że nie ma możliwości organizacji festiwalu. Nie jest tajemnicą fakt, że brałem czynny udział w wyborach samorządowych, o czym was zresztą informowałem.
Spekulacje Prajera ucinają urzędnicy z Urzędu Miasta w Mysłowicach, którzy przypominają, że pomimo jawnych różnic w poglądach pomiędzy aktualnym prezydentem Mysłowic a pomysłodawcą AlterFestu, festiwal z powodzeniem był kontynuowany podczas ostatniej kadencji Dariusza Wójtowicza.
Prezydent nie kierował się jakimiś politycznymi przesłankami, nie zwracał uwagi na to, że pan Prajer w, poparł, poparł w wyborach jego kontrkandydata, tylko zwracał uwagę na wartości kulturalne samego wydarzenia i to, że mieszkańcy bardzo cenią sobie ten festiwal.
Co więcej, urzędnicy, jak i dyrektor Mysłowickiego Ośrodka Kultury nie wykluczają organizacji kolejnej edycji festiwalu w przyszłości.
W tym roku budżet kształtuje się w zasadzie z tygodnia na tydzień. Nie jesteśmy na dany moment w stanie zaplanować tego, co będzie we wrześniu, w październiku. Taka jest smutna rzeczywistość tego, co dzieje się w naszym mieście, a co ma konkretne przełożenie na działalność naszej instytucji.
A przypomnijmy tylko, że sytuacja finansowa miasta spowodowana jest nieuchwaleniem przez radnych poprzedniej kadencji budżetu miasta zaproponowanego przez prezydenta Mysłowic Dariusza Wójtowicza i stworzeniem okrojonej wersji budżetu przez Regionalną Izbę Obrachunkową. Tylko w tamtym roku organizacja festiwalu, w którą zaangażowani byli praktycznie wszyscy ówcześni pracownicy M O K u, wyniosła prawie sto osiemdziesiąt trzy tysiące złotych, z czego wpływy z biletów pokryły niecałe czternaście tysięcy.
W trakcie minionego długiego weekendu doszło do dwunastu kolizji. Stróże prawa zatrzymali też czternastu kierujących, którzy spożywali wcześniej alkohol.
Podczas kolejnego długiego weekendu na drogach można było spotkać większą liczbę patroli drogówki przeprowadzających kontrole drogowe. Policjanci sprawdzali, czy kierujący poruszają się zgodnie z przepisami i dozwoloną prędkością. Stróże prawa zatrzymali w sumie dziewięćdziesięciu dziewięciu kierowców, którzy przekroczyli dopuszczalną prędkość. Mundurowi kontrolowali także stan trzeźwości kierujących, stan techniczny pojazdów oraz czy wszyscy podróżujący mają zapięte pasy, a dzieci przewożone są w fotelikach. W trakcie długiego weekendu doszło do dwunastu niegroźnych kolizji. Nie obyło się niestety bez pijanych kierowców. W trakcie długiego weekendu policjanci zatrzymali czterech kierujących samochodami w stanie nietrzeźwości i trzech po spożyciu alkoholu. Stróże prawa zatrzymali również czterech rowerzystów, którzy nie powinni wsiadać na rower. Dwóch z nich było w stanie nietrzeźwości, a dwóch po użyciu alkoholu. W trakcie kontroli drogowych policjanci zatrzymali również dwie osoby, które kierowały pomimo cofnięcia uprawnień oraz trzy, które takich uprawnień nigdy nie posiadały.
To jest program Minął tydzień, a przed nami takie jeszcze tematy. sto sześćdziesiąt lat Szkoły Podstawowej z Wesołej. Za nami Dni Mysłowic, trzydniowe święto miasta zakończyło się w ubiegłą sobotę. dwanaście par świętowało Złote Gody.
Uroczyście i z łezką wzruszenia w miniony piątek, siódmego czerwca, świętowano jubileusz stusześćdziesięciolecia istnienia Szkoły Podstawowej numer czternaście w Wesołej. Były występy uczniów, a także tort i wiele wspomnień. Bartosz Bednarczuk.
Ważny dzień dla mysłowickiej oświaty. Dziś swoje stusześćdziesięciolecie świętuje Szkoła Podstawowa numer czternaście.
No ogólnie to bardzo mili są nauczyciele, bardzo jest fajny klimat.
Mamy fajnych kolegów w klasie, jest dobra atmosfera, wszyscy się lubią.
Bardzo dobrze tutaj się uczy, pracuje.
Nie mamy jakichś bardzo wielkich kłótni, czasami się jakieś zdarzają, ale od razu się po nich y, pogodzimy.
Historia tej placówki rozpoczyna się na początku drugiej połowy dziewiętnastego wieku, gdy obecna dzielnica Mysłowic Wesoła nie leżała jeszcze w granicach miasta. Na przestrzeni lat placówka ta zmieniała siedziby, by w końcu w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym na stałe zagościć w budynku przy ulicy trzeciego Maja dziewiętnaście.
Za datę jubileuszu przyjęliśmy datę zwolnienia uczniów z Wesołej, ze Starej Wesołej, do chodzenia do szkoły na Krasowy, bo kiedyś nie było tutaj w ogóle szkoły. W związku z tym uczniowie musieli codziennie pokonywać no, kilka kilometrów, żeby rzeczywiście zdobyć tą wiedzę i umiejętności.
Dzisiejsza uroczystość była nie tylko okazją do podsumowania sukcesów, w tym głównie tych sportowych, jakie szkoła na wielu polach święci, ale również do wspomnień o tym, jak w S P czternaście było kiedyś.
Raz lepiej, raz gorzej. Z tym, że grono było bardzo miłe, służyło pomocą, ponieważ ja byłem młodym nauczycielem. Także trudno mi mieć jakieś tam uwagi.
Główna część obchodów stusześćdziesięciolecia Szkoły Podstawowej numer czternaście odbywała się w hali sportowej, której budowa była elementem nowej polityki aktualnych władz miasta wobec mysłowickiej oświaty.
Staramy się też w sanitariaty inwestować, nowe klasy multimedialne, pomocy naukowe. To, co się przez ostatnich pięć lat stało, to była taka mała rewolucja, bardzo pozytywna rewolucja, związana z podnoszeniem jakości usług w naszych placówkach oświatowych.
I jak zapowiada prezydent Mysłowic Dariusz Wójtowicz, tego typu inwestycji w szkoły w Mysłowicach w najbliższych latach będzie dużo więcej.
Za nami Dni Mysłowic, trzydniowe święto miasta zakończyło się w sobotę w Parku Słupna, gdzie odbył się Dzień Dziecka i święto organizacji pozarządowych.
Złote Gody to święto pięćdziesięciolecia miłości, wierności oraz wytrwałości. Wytrwanie przy sobie połowy wieku stanowi w dzisiejszych czasach niebywały dowód łączącego ludzi uczucia. W takiej właśnie atmosferze we wtorek i środę odbyły się uroczystości, podczas których małżonkowie celebrowali rocznicę swoich wieloletnich związków. A na miejscu była Agnieszka Maliszczak-Hanzel.
czwartego i piątego czerwca w Klubie Inicjatyw Lokalnych w Parku Zamkowym jubileusze pięćdziesięciolecia małżeństwa świętowało dwanaście par. Małżonkowie przyjęli życzenia, kwiaty oraz ordery prezydenta R P z rąk prezydenta Mysłowic Dariusza Wójtowicza oraz kierownik Urzędu Stanu Cywilnego w Mysłowicach Danuty Niemiec. Złote Gody to święto pięćdziesięciolecia miłości, wierności oraz wytrwałości. Wytrwanie przy sobie połowy wieku stanowi w dzisiejszych czasach niebywały dowód łączącego ludzi uczucia. W takiej właśnie atmosferze we wtorek i środę odbyły się uroczystości, podczas których małżonkowie celebrowali rocznicę swoich wieloletnich związków.
Przywiązanie i opiekę.
Podczas wtorkowej ceremonii jubileusz świętowali państwo Lidia i Henryk Cebulowie, Wiesława i Włodzimierz Cebularzowie, Gabriela i Zbigniew Dębscy, Bernadeta i Jerzy Rybarzowie oraz Aniela i Ryszard Wrzochalowie. Natomiast w środę złotą rocznicę ślubu celebrowali państwo Teresa i Andrzej Buczkowie, Elżbieta i Jerzy Długajczykowie, Krystyna i Włodzimierz Garscy, Bernadeta i Józef Gąsiorczykowie, Ilona i Czesław Klimkowie, Małgorzata i Bronisław Królczykowie, a także Teresa i Henryk Wiejowie. Jaki jest sekret długowieczności związku świętujących par?
Trzeba po prostu chcieć.
Dużo wytrwałości, tolerancji, wyrozumienia. Nieraz się odwrócić plecami, odejść, ale zawsze wrócić.
Trzeba słuchać. Żona męża, a mąż żony. I już będzie dobrze.
No, trzeba zajmować się przede wszystkim rodziną, wyznaczyć sobie cele na poszczególne dni, tygodnie, miesiące, wspólnie je realizować, dbać o drugą osobę, to znaczy o swoją żonę. No i w zasadzie to można powiedzieć, że wspólnie idziemy do jednego celu.
Ja myślę, że jak na początku wie się, czego się chce, to będzie się w tym trwało i po prostu wierzyło w to, że zawsze będzie dobrze i ma się tą wiarę, nadzieję, a jak się ma miłość, to już jest wszystko.
Dawniej, w naszych młodych czasach, latach, było to normalne, że człowiek bierze ślub i się żyje, i się idzie do przodu. Są dzieci, pracowało się, razem robiło się wszystko. A u nas może było to troszeczkę inaczej, dlatego że mąż pracował w szkole, trenował w klubie, także nie było go za dużo w domu, <laughs> więc jak się zjawiał, to było okej.
Trzeba być przede wszystkim wyrozumiałym, miłość oczywiście <laughs> i szacunek dla żony, dla otoczenia, dla dzieci, być zawsze pomocnym na każdym kroku i być pozytywnie nastawiony do życia, złego, co by nawet
A największa twoja miłość to wiem, że nie jestem ja, tylko piłka.
piłka, <laughs> tak jest.
Z tym pozytywnym akcentem Was zostawiamy, a obchodzącym jubileusz parom życzymy wielu kolejnych lat spędzonych we wzajemnej miłości.
I to była ostatnia informacja w tym wydaniu programu Minął tydzień. Na nasze kolejne spotkanie zapraszam za siedem dni. Do zobaczenia.